Mogę w czymś pomóc? Widzę, że jesteś tu nowa. Lujan. Luhan. José Luhan. Pasuje do koloru Twoich oczu. Przyjechałaś na egzamin? Nic o tym nie wiem. Dziwne. Ostrożnie. Kto to? Pewnie potrzebujesz pomocy w dźwiganiu walizek. Co to? Mata do ćwiczeń? Chodźmy. Nie wytrzymałam w domu z mamą i bratem. Odkąd ojciec odszedł, zrobili się nieznośni. Odzywał się? Nie, zapomniał o nas. Nie widziałyście nowych? Biedacy barnie wyglądali. Nie przyglądałam się im. Wystarczyła mi ta jedna idiotka. Podobno jest córką jakiejś piosenkarki. Almy Rej. Widziałam jej zdjęcia. Ładna. Wszystkie zdjęcia w magazynach są retuszowane. Mam rację. Jasne. Wyglądała jak choinka. Koszmar. A córka jest jeszcze gorsza. Opowiedz o niej. Na czerwone włosy. Odtąd dotąd. Dalej są pomarańczowe. O, właśnie takie. Pomyliłaś się. Tam jest wyjście. Nie mów. Mam tu zamieszkać. Powiedziałeś, że nie zostaniesz. Zmieniłam zdanie. Szkoła jest fantastyczna. Nie pasujesz tu. Poważnie. Ale ty jesteś mądra. Umiesz robić piruety, jak wszystkie wieloryby? Każdy, kto złożył podanie, może przejść do sali. wypełniłeś? Ty też? Długopis. Arango. Arango, chwileczkę. Ty nie. Dlaczego? Nie możesz przystąpić do egzaminu. Jak to? Dyrektor nie rozmawiał z twoimi rodzicami. Przyjechali? Nie. Przykro mi, ja, ale nie możemy cię wpuścić.